Moi drodzy, dlaczego dodatki są lepsze niż podstawowe gry? Wniosek jest prosty. Twórcy wyciągają wnioski, ale zobaczmy, co Jaro ma do powiedzenia w tym temacie.
Wszyscy kochamy rozszerzenia do gier i mówiąc rozszerzenia, mam tu oczywiście na myśli pełnoprawne dodatki z ogromną ilością nowej zawartości, nową mapą,
Prawda. No bo chyba nie mówimy tutaj o jakiejś nowej kurce dla Leona w Residencie, tak? <laughs>
zadaniami, postaciami i dziesiątkami godzin do rozegrania, a nie Day One DLC z dodatkową misją czy DLC z 5 punktami
Nie, to jest po prostu szmaciarstwo, szczerze. Jak ja sobie myślę o tym, co ten Asasyn zrobił wszystko źle, dosłownie. Ja nie wiem, czy jest cokolwiek jakby takiego, jest jakiś taki plus. No fajnie, że Azja, nie? I fajnie, że w końcu Asasyn w Japonii, ale kurde, gameplayowo to i tak wygląda średnio, więc wszystko wokół i nie dość, że sama gra wygląda słabo, to właśnie jeszcze, nie, masakra.
umiejętności, a to wszystko oczywiście płatne. W erze modeli live service i miliona mikrotransakcji, na które twórcy gier coraz bardziej ochoczo się decydują z racji nieprzerwanego przypływu gotówki, możemy się nawet zastanawiać, czy staromodne rozszerzenia typu Brood War do StarCrafta, The Last of Us Left Behind albo Krew i Wino nie chylą się ku upadkowi i czy tego rodzaju kontentu nie czeka
Oj, nie chylą się. Absolutnie się nie chylą. Zobacz sobie na Phantom Liberty i Elden Ringa, nie? Jakby zrobisz dobre DLC-ki, ja wiem, że zaraz wyskoczą ludzie, którzy powiedzą DLC do Eldena nie było dobre. Nie było wybitne i rewolucyjne, ale było bardzo dobre, mimo wszystko. Po prostu miało pewne wady. Nie można dawać się ponieść skrajnościom. Ogólnie, jeżeli robisz dobre DLC, to jesteś w stanie tak naprawdę wskrzesić podstawowy produkt, nie?
powolne, aczkolwiek definitywne wymarcie. Bo powiedzmy sobie szczerze, wiele studiów growych w dzisiejszych czasach nie ma już nic wspólnego z tymi zapalonymi do twórczej pracy młodymi osobami, które wybudowały solidny fundament pod ich obecną pozycję.
Niestety. Niestety.
Praktycznie każde z nich obróciło się już w kompletny model korporacyjny i z ich punktu widzenia jest
No to jest farmienie mamony, no. <laughs> Sadgę.
to jak najbardziej
Oczywiście, że słowo mamona mnie rozbawiło, nie?
okej, bo zapewnia im prostą i niewymagającą robotę przy maksymalizacji zysków, ale znowu my, gracze, coraz częściej zaczynamy czuć, że no coś jest nie tak.
Szkoda, że maksymalizacja zysków nie idzie z maksymalizacją jakości, bo wiesz, myślę, że nikt z nas by tutaj nie zaprzeczył, że chętnie byśmy zapłacili nawet te 300 zł za grę, która jest po prostu zajebiście dobra. To nie o to chodzi. Tu chodzi o wartość tego, co dostajemy za te pieniądze. Tu nawet nie chodzi o to, że to po prostu jest za drogie, tu chodzi o to, że to jest za drogie jak na to, co oferuje z reguły. To jest przykre.
Że to już nie to samo, że najprościej mówiąc jesteśmy wykorzystywani na kasę, dostajemy półprodukt, który ma nam zamknąć usta na najbliższy rok, a po tym czasie historia znowu zatoczy koło, a wspaniałomyślne studio ponownie zamydli nam oczy swoją gigantyczną i dopracowaną produkcją live service
Czy to ta piękna gra Suicide Squad, w którą gra 10 osób i jeszcze do tego spieprzyli tam całą postać Batmana? No, chyba tak.
Z Season Passem, mikropłatnościami, płatnymi małymi DLC-kami i Bóg wie czym jeszcze. W przypadku tych małych DLC zawierających jakąś nową broń, albo nowy pancerz dla postaci, albo nowy pojazd są dwie szkoły. Jedne studia, które dają te dodatki za darmo w ramach cyklicznych aktualizacji oraz te drugie, gdzie każde najmniejsze DLC z choćby 24-godzinnym bonusem do
Przypominam, że w Dragon's Dogmie miałeś respa za pieniądze, nie? <laughs> To już jest odkleja. To już jest przesada po prostu.
expa musi zostać spieniężone. Wprawdzie i jedno, i drugie podejście wydłuża żywotność gry i zainteresowanie nią graczy, ale wiadomo,
Ale fajny fan mod do Fortnite był pokazany przed chwilą.
<laughs> Co, Suicide Squad? Mod do Fortnite? No trochę tak wygląda, nie?
które korporacjom opłaca się bardziej.
A Fortnite lepszy i tak.
Wyprzedzając też komentarze mówiące o beznadziejności również i tych darmowych dodatków, bo to jedynie wycięta z gry zawartość, która następnie ma sztucznie wydłużać wsparcie produktu, musimy zagłębić się trochę w game devową stronę tworzenia takich wydawałoby się pierdół jak nowe bronie. Otóż bardzo często bywa tak, że to nie wycięta z całości zawartość, a efekt okresu zwanego content lockiem.
W procesie game developmentu bywa często tak, że różne działy kończą swoją część pracy nad grą w różnych momentach.
Oho.
Czyli na przykład dział graficzny, który miał przygotować asety, właśnie te tytułowe bronie, zbroje, już tak naprawdę wykonał swoją pracę, a gra jeszcze nie jest wydana, ponieważ programiści jeszcze debugują grę, naprawiają, prawda, bugi, poprawiają, optymalizują ją, portują ją na różne platformy.
Tak. Dział fabuły już dawno coś zrobił.
W obrębie firmy jest pytanie, co teraz ci ludzie mają robić. Czasami ruszają już do projektowania nowych gier, nowych projektów, które są
To chyba tak działa, nie? Że dlatego masz często przypisanych ludzi do różnych gier i widać, że pracują nad kilkoma, no bo nie wiem, załóżmy, że jedni się zajmują fabułą i dialogami, oni to wszystko napiszą, rzucą to ludziom, żeby to wpletli do gameplayu i oni mogą tak naprawdę ruszać z mapą myśli, kurde, na temat kolejnej produkcji tak naprawdę już w tym momencie. Ewentualnie wiadomo, czasami się do nich wróci i powie, ej, musicie tutaj coś pozmieniać, bo nam tu nie pasuje to i to i to, tamto, ale jak już podstawowy szkielet roboty został ogarnięty, to zadania się szybko deleguje gdzieś indziej, żeby nie marnować potencjału ludzkiego, no bo co, ci ludzie mają siedzieć na dupie przez kilka miesięcy i nic nie robić? No, najlepiej właśnie cały czas gdzieś schodkowo tak naprawdę progresować w tworzeniu kilku produktów jednocześnie.
zaplanowane na przyszłość, a czasami, jeżeli na przykład jeszcze nie jest dograne, jaką następną grę będzie robiło studio, trwają negocjacje na temat licencji, tak naprawdę używa się takich mocy przerobowych do stworzenia właśnie dodatkowych asetów, takich jak bronie, zbroje, które potem mogą być wykorzystywane, sprzedawane jako dodatkowe DLC, ponieważ nie chcemy ich dodawać do aktualnej gry, ponieważ gra w momencie wydania to jest taki bardzo rachityczny stan. Wpada się w taką troszkę paranoję. Możemy coś dodać, ale dodanie czegoś może spowodować kaskadową serię konsekwencji, których możemy nie przewidzieć i to może zdestabilizować cały proces produkcyjny.
Można zatem
Aha, czyli w sumie to jest tak, że jeżeli już stworzyłeś coś i zaraz przed premierą myślisz, że jeszcze coś by można było do tego dorzucić, to lepiej nie, bo możesz w sumie wszystko spierdzielić. Ja mam takie dziwne wrażenie, że te gry i tak w większości przypadków mimo tego, że może nie dodają tych rzeczy, to i tak wychodzą spierdzielone, ale...
Powiedzieć, że powstawanie takich małych DLC-ków jest kwestią organiczną procesu tworzenia każdej większej gry i w zasadzie są to projekty stworzone z nudów, braku innej roboty czy czegokolwiek innego, ale są tworzone z myślą o niemarnowaniu czasu pracowników przy jednoczesnym wykorzystaniu tego faktu do łatwego przedłużenia żywotności gry oraz chociaż częściowego zadowolenia
Ha, wy wytłumacz, to może dopowiem jakiś insight, co? Chodzi mi o to, że po prostu większość gier aktualnie wychodzi pobagowana, to bardziej humorystycznie powiedziałem, nie? Przez deadline'y chyba gry teraz wychodzą bardzo często niedopracowane. Cyberpunk to jest wiadomo ekstremum totalne, ale w wielu przypadkach no, twórcy przez pierwsze tygodnie, miesiące poprawiają grę do stanu jakiejkolwiek sensownej grywalności tak naprawdę.
graczy z otrzymania czegoś więcej niż obiecany standard. Gorzej jest, kiedy zarząd niektórych studiów dostrzeże, że ludzie w większości pozytywnie wypowiadają się o dodatkach oraz jak duże jest wciąż zainteresowanie mikropłatnościami i wtedy łączą te dwie rzeczy w jedną kulę gówna. Taki Ubisoft coraz
Dobra, ja powiem tak, moje zdanie, nie wiem, czy się ze mną zgadzacie, czy nie. Jeżeli płacisz podstawową kwotę za grę, to DLC-ki pokroju jakichś zbrojek, skinów, tego typu rzeczy powinny być totalnie darmowe albo dopchnięte do dużych ekspansji, za które płacisz pieniądze, ale nie powinno być pseudo mikrotransakcji w grze, za którą już zapłaciłeś podstawową kwotę kilkudziesięciu, kilkuset złotych. To dla mnie w ogóle jakby jest bez sensu kompletnie. Najgorzej jest, jak masz wydawcę, inwestora na karku i chcą już zwrot z inwestycji, a gierkę przydałoby się opóźnić, bo wstaw losowy powód. No kurwa, ale to jest po raz kolejny dowód na to, jak bardzo korpo myślenie, czy myślenie o jakichś kwartalnych rozliczeniach, czy o czymkolwiek, niszczy tak naprawdę tą gameplayową warstwę, nie? I dopieszczanie produktu dla konsumenta, bo jak już masz coś jakkolwiek działającego, że gracz se kliknie graj na Steamie i mu się odpali, to już możemy to opchnąć, nie? Fajnie i super. I się akurat rozliczymy w tym kwartale, więc będzie giga, to tam po prostu łatki wypuścicie. A, słabe to jest myślenie, ale niestety tak wygląda teraz tych korpo deweloperów.
bardziej zapada się w tę otchłań bezczelności, choć to EA jest absolutnym mistrzem, jeśli chodzi o dojenie kasy graczy za sprawą cyklicznie gówna.
Czaję Joki. Czekaj, co? Ubisoft?
Taki Ubisoft coraz bardziej zapada się w tę otchłań bezczelności, choć to EA jest absolutnym mistrzem, jeśli chodzi o dojenie kasy graczy
No. Dla mnie Electronic Arts i Ubisoft powoli zaczynają się gdzieś tam w tym wyścigu zbliżać i to nie znaczy, że EA zwolniło, tylko Ubisoft przyspiesza co chwilę.
za sprawą cyklicznie dodawanych nowych DLC-ków tworzonych już zapewne po samym wydaniu gry. Samo The Sims 4 od dnia swojej premiery w 2014 roku otrzymało aż 70 płatnych dodatków.
Oho, dodatki? Powiem wam coś dziwnego i to nawet nie jest żart. Ciarki mnie przeszły. Ja myślałem, że ich jest z 20, ale obrzydliwe to jest.
W 2014 roku otrzymało aż 70 płatnych dodatków, a ich łączna cena przyprawia o ból głowy, bo jest to, uwaga, czekaj, gdzie to jest przecinek? 1124 dolary.
Żeby grać w kompletne Simsy, musisz wydać prawie 5000. To jest kwota na komputer! Na komputer! Nie wiem.
Czyli w przeliczeniu na złotówki niemal 4,5 tysiąca złotych za pełnię możliwości takiej wydawałoby się gry jak Ale wśród tego szamba beznadziei istnieją jednak perełki nazywane coraz częściej pełnoprawnymi expansion packs, a nie zwykłymi DLC, głównie z racji właśnie przeważających pierdół promowanych w tej drugiej
Jakim z***em trzeba być, kurwa? Ja mam prawie wszystkie dodatki. Jak powiedzieć, że jestem kretynem, nie mówiąc, że jestem kretynem? Proszę bardzo.
kategorii. To właśnie one są wystawiane na piedestał i stanowią, można by powiedzieć, wisienkę na torcie do podstawowej wersji gry. Bardzo często wprowadzają zupełne odświeżenie, nowe mapy, eksperymentalne mechaniki, bronie, postacie, zupełnie nowe serie questów, niekiedy nawet przebudowują cały schemat znanej nam już gry. Takie rozszerzenia jak Wiedźmin 3 Krew i Wino, Red Dead Redemption Undead Nightmare, Borderlands 2 Tiny Tina's Assault on Dragon Keep czy The Shivering Isles do Obliviona to perełki w dzisiejszych czasach uznawane już niemal za klasyki swoich gatunków, bez których podstawowa gra zwyczajnie nie może się obejść.
Oj no.
Niektóre z nich jeszcze bardziej podkręcały poziom trudności do granic możliwości, jak na przykład The Old Hunters do Bloodborne'a,
A, piękny ten dodatek jest. Zwłaszcza jak Bloodborne w podstawce jest jedną z najgorszych gier, jakie powstały kiedykolwiek, a dodatek robił jednak cokolwiek dobrze. <laughs>
dodawały fabułę jeszcze lepszą niż ta obecna w podstawce, jak
I ten jeden widz w komentarzu, który nawet jak się zaśmiałem, nie wyłapał ironii. Ty k***o!
Serca z Kamienia do Wiedźmina 3, czy wprowadza faktyczne zakończenie gry, które zostało przed premierą wycięte. Czekaj, co?
Co?
Niestety w historii gamingu zdarzyły się i takie gnioty jak właśnie dodatek do Asura's Wrath, którego podstawka kończy się cliffhangerem, a żeby poznać prawdziwe zakończenie gry i otrzymać możliwość walki z finałowym bossem, musimy wykupić dodatek.
<laughs> Jakim trzeba być śmieciem ludzkim, żeby coś takiego wydać?
Wyobraźcie sobie iść do kina, oglądać film, który w najważniejszym momencie się urywa i pojawia się reklama mówiąca: reszta filmu na DVD.
Nie żeby coś, ale połowa filmów, które trwają w jakiejś sadze, się tak kończy.
Kup już teraz. Serio, jest to mega żałosne. Podobna rzecz miała miejsce z Mass Effectem 3 i dodatkiem From Ashes, który był Day One DLC dla osób kupujących pre-order, za który po premierze trzeba było zapłacić 10 dolców. I pewnie gdyby była to jakaś pierdoła w stylu innego pancerza, to nikt by jakoś bardzo nie miał o to pretensji, ale jak się okazuje, From Ashes dodawało wcześniej wyciętą postać wraz z misjami kluczowymi dla głównego wątku podstawowej gry. Jednym z równie dziwnych pomysłów był dodatek The Midnight Show do The Saboteura, który w zasadzie do gry nic nie dodał, a wręcz z niej odjął.
Co?
A co odjął?
Co?
Cóż, odjął górne części stroju tancerek w klubie.
Nie no co kurde, jest dodatek, sobie nie mówić.
Gdzie zmierzamy? Co nas czeka? Szczytowa forma sztuki. The future is now.
Czy tam Marikę widziałem?
Zmierzamy. Co nas czeka?
Człowiek kultury.
Szczytowa forma sztuki. The future is now, old man. Ale te rozszerzenia, które faktycznie traktowały swoją rolę poważnie, spełniły zadanie niemal perfekcyjnie. Ba, niektóre z nich powielokroć ulepszyły podstawową grę i razem z nią stworzyły dzieło niemal idealne.
No pewnie. Cyberek.
Najbardziej znienawidzona dla mnie to jest chyba ta legendarna zbroja z Obliviona, bo to zasadniczo otworzyło bramy piekieł i od tego się wszystko zaczęło, a ulubione, ja lubię bardzo dodatki do Pillars of Eternity 2, Pillars of Eternity Beast of Winter, bardzo, bardzo dobrze wspominam ten dodatek. Świat Pillars of Eternity 2 jest bardzo duży, a tutaj mam wrażenie, że oni byli w stanie włożyć bardzo dużo wysiłków w stosunkowo małą lokację.
Nie grałem w Pillarsy.
Mega fajny klimat, to jest taka fajna, samozamknięta przygoda.
Pierwszy raz DLC w grze, jak ogrywałem, to były Heroesy 3. No, pamiętam, był dodatek z tą frakcją, jak on miał, Guy chyba? I on miał Bastion. Miałeś tych lepszych łuczników. To pamiętam to jako dodatek pierwszy, jaki zagrałem w swoim życiu. I był fajny. Cała kampania nowa była.
Ulubione to będzie chyba Serce z Kamienia do Wiedźmina
Wrath of Erathia? Możliwe, no. Możliwe. No miałeś tą taką cutscenkę z takim rudym w skórzanym stroju archerze, nie? Elfie takim.
3, bo właśnie dlatego, że pozwoliło mi dłużej zostać w tym świecie i pasowało mi klimatem bardzo.
Gelu, a ja kurde Guy mówię. To był Gel. No, no, no.
Tam było trochę więcej horroru, troszkę zmienili jak gdyby klimat, ale zostali dalej w tej słowiańskiej fantazji. A najbardziej znienawidzone to pewnie Assassin's Creed 2, gdzie wycięli końcówkę i próbowali ją sprzedawać jako DLC.
Co ty gadasz?
Myślę, że częściowo dlatego CD Projekt walczyło z tym, żeby nie nazywać tych ich dodatków DLC, bo DLC miały raczej takie skojarzenie z tym, że to jest coś
DLC się teraz kojarzy raczej z takimi pierdołami, a expansion się kojarzy z czymś faktycznie sensownym, nie? Przynajmniej dla mnie. Nie wiem jak dla was. Dla mnie, jasne, ja czasami zamieniam słowo expansion na DLC, bo szybciej się mówi, ale jak masz, wiesz, DLC mi się kojarzy z tym małym symbolem na Steamie, który jest obok jakiejś kurtki dla postaci. <laughs>
bardziej skórkowego, coś małego, coś wyciętego. To nie jest dodatkowa praca włożona w grę. Ale myślę, że to będzie coraz rzadsze w dzisiejszej rzeczywistości game devowej. Już takie soczyste rzeczywiście dodatki, to się będzie zdarzało coraz rzadziej.
Niektóre z dodatków dorównują poziomem podstawce, a niektóre
Chyba dobrym dodatkiem było Monster Hunter Iceborne w ogóle. Tak śmiesznie to brzmi, bo Capcom to wydał, ale chyba tak było, że był całkiem solidny.
uratowały pierwotnie nisko oceniane produkcje. Phantom Liberty było przecież swoistą formą odkupienia spapranego stanu technicznego przez niemal 2 lata od premiery
Mi się wydaje, że dzięki temu dodatkowi wszyscy na nowo docenili Cyberpunka. Jasne, też Edgerunnersy zrobiły swoje, bo rozpromowały go znowu, ludzie dali szansę i już po fixach było fajnie, ale Phantom Liberty zrobiło swoje, żeby zachęcić ludzi na nowo, żeby dali szansę Cyberowi jeszcze raz i to wyszło ekstra.
podstawki i zobaczcie, że faktycznie zadziałało. Cyberpunk 2077 w obecnej formie razem z Widmem Wolności jest uważany za jedną z najlepszych gier wszechczasów i
No. Wy wiecie, że dodatek do Eldena spowodował powrót bazy graczy w chyba 75%? W sensie oni się prawie zbliżyli do swojego piku grania przy premierze przez dodatek. I to jasne, nie jest też kwestia tego, że to po prostu dodatek był tak dobry, tylko Elden przez 2 lata sukcesywnie zdobywał coraz większą publikę, ale Mimo wszystko to robi niesamowite wrażenie, nie?
Niesmak pozostał, to ciężko udawać, że ta gra jest zła. Genialna fabuła, nieliniowość, zupełnie nowe buildy, nowi przeciwnicy, nowa dzielnica Night City, dużo eksperymentowania, genialny klimat thrillera detektywistycznego i sam Idris Elba będący dopełnieniem całości, a to wszystko za
Forza? <laughs> No. Lubicie aktorów w grach? Ja uważam, że spoko. Nie wiem, lubię te znajome twarze. Czemu nie?
$30. Sam patch 2.0 można by nazwać swego rodzaju darmowym
Uważam, że Keanu Reeves był mega dodatkiem. Chociaż jasne, dla niektórych właśnie może to burzyć immersję, nie? Chociaż z drugiej strony inni mogą na to spojrzeć, że wręcz ją buduje, bo kojarzy ci się z realnym światem. A to zależy, nie? Pamiętam, że kurde, dawno temu chyba Kevin Spacey był w Call of Duty. To było takie coś, no. Zanim jeszcze potem Kevina Spacey'ego zaczęli po sądach ciągać, nie? Wiadomo, ale no chyba tak było.
rozszerzeniem ulepszającym podstawową grę, a samo Phantom Liberty, choć w zasadzie dorównywało poziomem genialnej podstawce, takiego główną rolą było przybicie tej pieczątki zgody, że Cyberpunk wreszcie jest tym, czym miał być na premierę i można brać go w ciemno. Nawet ponad 20 lat temu potrafiły pojawiać się na rynku takie perełki jak Lords of Destruction do i tak już
Jezu, już się bałem, że on powie Lords of the Fallen, nie? Nie wiem czemu.
dobrego Diablo 2, które dodało całą masę usprawnień, nowe klasy postaci, nowy wątek, świetny soundtrack, no zwyczajnie wszystko, co pełnoprawne rozszerzenie posiadać powinno. Ale nie musimy wybiegać aż tak bardzo wstecz, bo przecież niedawne Shadow of the Erdtree udowodniło, że dopracowane dodatki z masą nowości wciąż są przez graczy bardzo
Udowodniło, że system levelowania z Sekiro jest kurwa <laughs>
wysoko cenione. Zupełnie nowa mapa Królestw Cienia z gigantyczną ilością nowych dungeonów, eksperymentalnych mechanik jak odłamki z Scadutree, pięknie wykreowanych lokacji, broni, tony znajdziek, sekretów, a przez podniesienie poziomu trudności względem
Ja się mega bawiłem, powiem szczerze. Mega się bawiłem w tym, ale strasznie szybko to poszło, nawet z eksploracją cholipka.
podstawki Elden Ringa nieznacznie, bo nieznacznie, ale jednak dostajemy niemal podobną ilość godzin zabawy, co wspomniana właśnie podstawowa wersja gry. Premiera nie odbyła się rzecz jasna bez problemów, m.in. związanych z optymalizacją, drastycznymi spadkami klatek podczas starć z bossami i ogólną ceną dodatku, ale nawet mimo tego gra sprzedała się już w ilości 5 milionów egzemplarzy,
To jest absurdalne. 5 milionów kopii DLC-ka w cenie naprawdę dość dużej, nie? Jakby nie patrzeć.
identycznie jak cyberpunkowe Widmo Wolności i zyskało nawet tytuł najwyżej ocenianego rozszerzenia w historii, przebijając tym samym wiedźmińskie Krew i Wino o 3 punkty na Metacriticu. A samo właśnie Krew i Wino oraz moje ulubione Serca z Kamienia do dziś są uważane za najlepsze kiedykolwiek wydane doświadczenia growe.
Serca z kamienia są super, natomiast kurde, krew i wino za klimacik to ja nawet bardziej lubię chyba. Ale fabularnie rewelacyjny był kurde Gaunter O'Dim.
To, jak tytaniczna praca została wykonana przy tych projektach, jest zwyczajnie niepojęte i patrząc na ogrom dodanej nowej zawartości nie ma się co dziwić rynkowej pozycji tych produkcji. Tym bardziej, że Hearts of Stone oraz Blood and Wine na premierę kosztowały coś w okolicach 100 zł, a historię Dettlaffa, Regisa, Pana Lusterko
Wiecie, co mnie rozwala? Jak CD Projekt ma już wywalone, że wiesz, minęło 10 lat i oni na przykład tego Wiedźmina to sprzedają za dychę, gdzie inne firmy raczej takich rzeczy nie robią z wielkimi produktami, które się mega sprzedały.
Dalej one mają swoją jakąś wielką, konkretną cenę. A Wiedźminek tak o normalnie za totalny bezsens możesz dostać i spoko.
I Olgierda von Everec są tak dobre i klimatyczne, że osobiście
No ale bez dodatków? No tak, ale Wiedźmin to nie są same dodatki, nie? Te questy poboczne niektóre, przecież kurwa ty, a linia fabularna z Baronem, jaka zajebista jest, człowieku. Ja się w Wiedźminie 3 naprawdę dobrze bawiłem. Nie uważam, żeby to był jakiś skarb narodowy, kurwa, i totalnie arcywybitna gra. To jest trochę przesada moim zdaniem, overrating, ale to jest bardzo dobra gra po prostu. Jest bardzo spoko.
na Lusterko i Olgierda von Everec są tak dobre i klimatyczne, że osobiście dałbym za nie każdą złotówkę. Co ciekawe, przy pierwszych zapowiedziach tych dodatków w 2015 roku pan Iwiński wręcz nalegał, aby gracze ich nie kupowali, jeśli mają jakiekolwiek choćby najmniejsze wątpliwości i spokojnie poczekali na recenzje i opinie innych graczy.
Co? Zobacz.
Teraz raczej nikt nie ma już wątpliwości co do jakości tych produkcji, choć z drugiej strony zobaczcie, jak łatwo wszystko to poszło do piachu przy okazji premiery Cyberpunka.
Jakie legitne podejście.
Preorder Widma Wolności na początku był wręcz hejtowany za swój model płatności przedpremierowej po tak
Kurde, szkoda, że im się ta gafa trafiła, ale z drugiej strony powiem wam szczerze, że zbudowała im się trochę taka historia, reputacja, nawet paradoksalnie może i lepsza przez to, że wiesz, <laughs> oni nas jebli w twarz, a potem nam plasterek przyłożyli i psychicznie ich żeśmy polubili bardziej przez to.
wielkim flopie i nasze rodzime studio mimo dotychczasowego wykluczenia z mema Remember No Preorders teraz już niestety ze spuszczoną
<laughs> Redemption Arc wjechał. Nie wiem, ale to szczerze, jakby ludzie to doceniają, jeżeli potrafisz się zreflektować i zauważyć, że zjebałeś. I wydaje mi się, że tutaj pokazali po prostu, że są lepsi niż większość rynku. Wiesz, taka Bethesda by powiedziała, dobra, moderzy nam zrobią <laughs> patcha od community i tyle. A oni pracowali nad tą grą sukcesywnie bardzo długo, żeby ją doprowadzić do stanu grywalności. Zresztą, kurde, było mówione, że prawdopodobnie przez to nie ma trybu multiplayer, bo oni stwierdzili, że dobra, najpierw naprawmy single player, nie? I po prostu odłożyli to na nigdy.
głową dołączyło do tego jakże zacnego grona twórców, którym nie można stuprocentowo ufać. Ale wiecie, co łączy takie dodatki jak właśnie Serca z Kamienia, Krew i Wino, Shadow of the Erdtree, Death of the Outsider, Iceborne czy Widmo Wolności? Otóż to, że każdy z nich właściwie mogłoby być standalone osobną grą i nikt by nie miał o to zupełnie żadnych pretensji, bo
No. Tu chodzi o rozmiar, chodzi o skalę. Zobaczcie, jak niektóre DLC-ki gwarantują ci, nie wiem, 2-3 godziny rozgrywki dodatkowe, a jak niektóre po prostu dosłownie są wymiaru jakiejś fajnej gry AAA. No nie chcę nic mówić, ale Shadow of the Erdtree prawdopodobnie jest większe niż dwa następne Asasyny razem wzięte. Może właśnie powiedziałem głupotę, ale jestem prawie pewny, że jednak mam rację.
same w sobie są tak ogromne i dopracowane, że nie jedna gra AAA pozazdrościłaby takiego poziomu kreacji i wykończenia. Jest jednak jedna najważniejsza sprawa łącząca większość wymienionych w tym materiale rozszerzeń, a słowo to przewijało się niemal przy każdym opisie dodatku. Wydaje się wręcz, że jest to właśnie ten sekretny składnik decydujący o klasie danej gry i sprawiający, że niejednokrotnie dodatek podoba nam się o wiele bardziej niż podstawowa wersja gry, a jest nim Eksperymentowanie. Proces tworzenia bazowej gry w pewnym momencie staje się bardzo niewybaczalny. Przechodząc od brainstormowania pomysłów przez fazę preprodukcji, kolejno do aktywnego tworzenia gry, aż po content locka i dopracowywanie ostatnich szczegółów pod oficjalną wielką premierę. Przez całą tą sekwencję pojawiają się nowe pomysły, nowe idee, nowe rozwiązania, które bardzo często twórcy próbują na bieżąco implementować w grze, ale w pewnym momencie przychodzi czas, aby powiedzieć stop, bo jest ich aż
No i to jest zarąbiste. Możesz totalnie przetestować swoją wizję w DLC-ku, który jest już jakby dla sprawdzonych fanów, którzy chcą jeszcze zainwestować dodatkowe pieniądze w produkt, który już pokochali. I Miyazaki to sukcesywnie robi. Przecież kurde, te poziomy trudności, te mechaniki nawet w Shadow of the Erdtree, one wynikają z tego, że on po prostu chce realizować swoje pomysły i zobaczyć, jak to siądzie. I to jest fajne, szczerze. Ja to doceniam. Kurde, w DLC-ku do Eldena masz sekwencję horrorowo-skradankową. Wyobrażasz to sobie w Souls-like'u normalnie? No nie, większość ludzi nawet mówi, że to jest słabe, ale ja szanuję za próbę. Jakby to mi się podobało pod tym względem, że on się zdecydował na coś takiego. Czy to przy każdym kolejnym playthrough będzie bardziej wkurzać niż cieszyć oko? Oczywiście, ale chciał zrobić, zrobił.
tak dużo. Idą zatem do szuflady i czekają tam na ich odkopanie.
Miał pomysł.
Drugą sprawą jest to, że bardzo często pomysły, choć dobre, to wydają się zbyt dziwne, kontrowersyjne, zbyt zaawansowane, a jednak główny produkt, jakim jest podstawowa wersja gry, ma trafić do jak najszerszego grona odbiorców, nieważne czy jest to prosta platformówka, Souls-like czy inny RPG akcji. Tu miejsca na eksperymentowanie jest drastycznie mało. Być może głupio to mówić, ale pieniądze grają tu też bardzo dużą rolę.
To prawda.
Jeśli w podstawce przesadzi się z jakimiś eksperymentalnymi mechanikami, wątkami
No tak, no nie możesz sobie za bardzo targetu zwiększyć, bo nawet nie będzie budżetu na to, żeby tworzyć to DLC później. <laughs>
i lokacjami, to może się okazać, że nie sięgnie po nie tak duża liczba osób, jak w przypadku również dobrej, choć bardziej stonowanej produkcji, a cała wieloletnia praca nie przyniesie takich efektów, jak pierwotnie zakładano. Za to z rozszerzeniami jest zgoła inaczej. Tu z góry wiadomo, że przecież nie kupi ich więcej osób niż podstawowej gry. Co więcej, po dodatki zazwyczaj sięgają ci najbardziej zatwardziali fani, którzy po base game'ie czują niedosyt i apetyt na więcej.
Tak. To już jest sprawdzone community, nie?
I to tu odkrywa się gigantyczne pole do popisu dla twórców.
Chociaż to też zależy, bo mam wrażenie, że w przypadku Eldena skala popularności była tak duża, że po dodatek sięgnęły również osoby, które nawet Eldena dokładnie nie poznały, <laughs> tylko po prostu przeszły go, żeby przejść i były zaskoczone, wiesz, poziomem trudności i wszystkimi innymi rzeczami nagle rzuconymi w nich. A jak sobie prześledzisz historię From Software, to te dodatki zawsze były troszeczkę bardziej odklejone pod kątem trudności i nie tylko.
Mogą oni również pójść bezpieczną drogą i dać graczom niemal identyczne doświadczenie jak w grze bazowej, a mogą pójść o krok dalej. O
W sumie Cyberpunk dał to samo, tylko lepiej. Elden Ring dał trochę inaczej podane, mam wrażenie. Jednak. Jakby zachował rdzeń, ale te wszystkie gałęzie wokół tego rdzenia zostały trochę przebudowane, nie? Nawet te nowe dungeony, różne ich rodzaje, trochę to zostało zmienione. Wertykalność świata bardziej niż horyzontalność.
dwa kroki dalej, o trzy, Niekiedy wydaje się nawet, że jest to cały maraton pomysłów chowanych do tej pory w szufladzie. Tu wręcz nadrzędnym celem większości twórców jest zrobienie czegoś więcej, czegoś bardziej, czegoś inaczej, aby dać graczom poczucie, że choć dalej są w tej samej dobrze znanej im grze, to jednak coś się zmieniło, że czuć ten powiew świeżości, że ta nowa mechanika jest genialna, że ten wątek jest świetny, ten nowy schemat misji jest prześwietny, ta postać jest trochę mniej fajna, ale to wciąż coś nowego i eksperymentalnego, gdzie zwyczajnie podświadomie czuć, że twórcy mieli tu o wiele większą swobodę i nie byli ograniczani z góry założonymi ramami podstawki. Bo
Lubię widzieć, jak faktycznie z gry wypływa taka kreatywność. Jeżeli jako gracz jesteś w stanie zobaczyć to, jak serce zostało włożone przez twórcę, to moim zdaniem bardzo dobrze świadczy o grze, że to nie jest taki bezduszny produkt.
Czy Shadow of the Erdtree, czy każde inne DLC od From Software byłoby tak dobre bez eksperymentowania z nowymi movesetami bossów, ze zwiększaniem poziomu trudności i z warstwą narracji i eksploracji? No nie. Czy Krew i Wino byłoby tak dobre bez eksperymentowania z totalną zmianą klimatu z ponurego Velen do bajkowego Toussaint, eksperymentowania z
Nie wiem, czy to było akurat Krew i Wino, ale cały Wiedźmin 3 byłby lepszy bez tej sekwencji z lustrami, jakąś zjawą, co przez korytarz i to godzinę z tym walczyłem, bo miałem to pobagowane.
nowym drzewkiem mutacji i takimi nowościami jak własny dom w Corvo Bianco? No też nie. Czy Phantom Liberty byłoby tak dobre bez ponownie eksperymentowania z thrillerowym klimatem i większym rozgałęzieniem misji po znaczących decyzjach? No nie. Red Dead Redemption Undead Nightmare również było samo w sobie wielkim eksperymentem, rozszerzenia do Borderlandsów zawsze z czymś eksperymentowały i wprowadzały ciekawe rozwiązania, czy to mechaniczne, czy narracyjne, no można by wymieniać w nieskończoność.
To w Sercach z kamienia było. Niech się ta zjawa, nie?
Niektóre z tych eksperymentów były bardziej udane, inne mniej, ale idea pozostała ta sama, aby wewnątrz tego samego produktu stworzyć coś zupełnie nowego i nie powielać znanych schematów, a właśnie stworzyć coś nowego, co dorówna oczekiwaniom największych fanów i jednocześnie da im coś nowego, coś ciekawego, coś, co nie będzie się wydawało tylko na siłę przedłużoną podstawką. Dla twórców tworzenie takiego rozszerzenia jest też o wiele prostsze niż stworzenie kompletnie nowej gry od zera, bo przy podstawce zapewne musieli dodatkowo albo uczyć się silnika, języka,
No właśnie, jakby masz ten cały fundamenty już zbudowane i potem tylko dobudówkę robisz.
świata, postaci, mechanik, no wszystkiego, przez co na to eksperymentowanie nie było też zbyt wiele czasu. Za to przy dodatkach środowisko jest już znane niemal do perfekcji i można w pełni skupić się na tworzeniu kompletnego i dopakowanego kontentem zestawu, który gracze pokochają. Mają też przecież sam feedback od graczy, co im się podobało w podstawce, co im się nie podobało, za co leciała krytyka i co chcieliby zobaczyć w przyszłości. Jedne studia postawią na stworzenie świetnego DLC dla 5 milionów największych fanów podstawki, a inne studio stwierdzi, że zrobi DLC na tym samym fundamencie co bazowa gra, ale na tyle zmieni stylistykę, żeby gracze się nie skapnęli, dodadzą absurdalnie kontrowersyjne wątki i sprzedadzą je jako osobny produkt, jako kompletną grę dla 5 milionów największych obrońców tychże kontrowersji i efekt dochodowy będzie ten sam, jak nie większy, zważywszy na to, że w tym drugim przypadku mamy najczęściej do czynienia z dwukrotnością, jak nie i trzykrotnością ceny standardowego dodatku. Różnica jest taka, że studio A za stworzenie fajnego DLC dla swoich fanów zgarnie pochwały i zwiększy swój poziom street credu, A Studio B jedyne co zgarnie to rzut pomidorem w twarz i tysiące nienormalnych, dodatkowych, chwalących kontrowersje graczy.
I wiecie, co jest najgorsze? Że firmy niestety teraz do tego się skłaniają, że badają po prostu, jak daleko mogą nam nadepnąć na odcisk, jak mocno, dopóki, wiesz, im płacimy, to wszystko jest fajnie. Oni mają gdzieś nasze zdanie, tak szczerze. Totalnie. W sensie większość firm, bo są oczywiście właśnie, wiesz, Reggie, Larian Studios, From Software, ale taki Ubisoft czy Electronic Arts po prostu patrzy, na ile sobie może pozwolić, żeby nas wkurzyć, ale nie wkurzyć na amen.
A, no tak, jest jeszcze Studio C, które zamiast dodać coś nowego do gry od 15 lat dodaje jedynie skiny, z każdym kolejnym podwyższając
<laughs> Ty, ale ten Riot w tle to chyba przypadkiem, co?
próg cenowy, dochodząc do absurdalnego momentu, gdzie za jeden skin życzą sobie
Dobra, ten skin nawet nie jest jakiś niesamowity, stary. Miałem KDAR z paskami skórzanymi na łudzie i była 3 razy lepsza. Co ty w ogóle pieprzysz? $450.
450 dolarów. Całe szczęście gracze poszli po rozum do głowy i zaczęli się przed tym buntować. Dzięki temu być może Studio C zrozumie swoje błędy i w przyszłości. A, bojkoty już się skończyły, a Skinari przyniósł wielomilionowy zysk. Gracze się nigdy nie nauczą.
Naprawdę nie wyszedł ten bunt? Ja liczyłem na to, że po tych banach faktycznie coś się ruszy. Riot się zeszmacił? Dziwne, nowe, nie słyszałem. Kurde, Tencent jest właścicielem Riotu? Przypadek? No cóż, <laughs> jest jak jest. Bardzo dobry materiał od Jara.